Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panią Aleksandrę i Pana Andrzeja. Odpowiadam na Państwa pytanie. Czy wiercić studnię na Basiówce? Czy wiercić studnię na Basiówce? Czy warto? Czy warto wiercić studnię na Basiówce? Czy to będzie korzystne? Czy wiercić studnię na Basiówce? Mhm. Mm. No tutaj będzie miał wpływ tak naprawdę na całość tej sytuacji. Już karta słońca. <laughs> No super, ale generalnie na całość tej sytuacji, na decyzję, tak, będzie miał wpływ mężczyzna. W karcie cesarza pokazany, to jest mężczyzna, no może być głową rodziny, tak, no a jeżeli pracodawca, czy też często pokazuje się jako właśnie pracodawca, jako szef, jako jakiś dyrektor, natomiast osoba decyzyjna w tej kwestii na pewno. No i ten człowiek, on ma takie swoje zasady, tak, skrupulatnie podchodzi jakby do rzeczy i ten człowiek będzie, będzie miał bardzo duży wpływ na to, jak dalej się losy potoczą, to na pewno. Ale oczywiście po kolei, czy wiercić studnię na Basiówce? To jest na taka dwójka mieczy, to są wątpliwości. To, to jest typowa karta wątpliwości. Um, ona mówi o tym, że no nie wiemy w zasadzie i, i jeżeli a, czy nie dokonamy, nie dokonamy jakiegoś kroku, to dalej nie będziemy wiedzieli, a jeżeli dokonamy, to wciąż gdzieś tam będzie myśl z tyłu głowy, że może źle, może dobrze, tak? Także tutaj należałoby powstrzymać takie jakieś tendencje e, powątpiewające. Co jest na nie karta umiarkowania? E, karta umiarkowania generalnie mówi o tym, w pozycji właściwej tak, mówi o tym, że jest, unormowana jest sytuacja, unormowuje się również taka energetyka, emocje, tak wszystko jest jakieś takie stabilniejsze. Natomiast tutaj brak rozwoju. Tak jak jest, tak i będzie. A to jest w negatywie, tak? Czyli co jest na nie, nie powinno być tak, jak jest teraz. Czyli należy ten rozwój gdzieś tam no, wskrzesić, że tak powiem. Należy rozwijać się cały czas, jakby płynąć z prądem. Tak jak jest teraz, to nie jest dobrze. Tak jak jest teraz, powinno po prostu odejść, tak? Ta sytuacja obecna. Powinno się coś zmienić w tym zakresie. No i karta Rada to jest karta cesarza.
Karta cesarza, tak jak powiedziałam, no człowiek decyzyjny przy władzy, taki no mm, dosyć bardzo solidny, dosyć taki restrykcyjny, no ale również lojalny, tak? To jest człowiek, który wie po prostu, co robi i ten człowiek właśnie w karcie cesarza będzie miał wpływ na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze decyzje, na to, czy wiercić, czy nie wiercić, będzie miał jakby wpływ na, na to, co będzie dalej. No i ja tu użyłam sobie kilka kart, żeby tutaj dointerpretować i mamy siódemkę buław. Siódemka buław to jest taka cicha walka. To jest udowadnianie komuś czegoś, bądź przekonywanie kogoś do czegoś, albo przekonywanie siebie do czegoś, tak? Albo udowadnianie sobie czegoś. Tutaj jakieś takie udowadnianie, przekonywanie siłą perswazji, ale to nie jest taka fajna energetyka, taka no ciężka trochę. Dalej mamy kartę księżyca, czyli jeszcze jakieś takie smutki, strachy trochę, takie wątpliwości, ale one tylko i wyłącznie są na poziomie głowy, tak? Tutaj mam tylko w główce te, te wątpliwości, smutki, strachy, lęki, niepokoje. One są tylko i wyłącznie na poziomie głowy. Z rzeczywistością nie mają nic wspólnego. No i właśnie o to chodzi, że cesarz ten pokonuje, udowadnia, że te lęki są kompletnie niepotrzebne, przekonuje do tego, że żeby pozbyć się tych lęków absolutnie raz na zawsze, bo one są kompletnie zbędne. I dzięki temu, proszę bardzo, karta Słońca. To jest moja ulubiona karta ze wszystkich kart w tarocie. Karta Słońca spełnia marzenia, realizuje wszystkie plany, spełnia życzenia. Ona swym ciepłem po prostu otula nasze serca, tak? Już tak mówiąc, no doniośle. Natomiast rzeczywiście w karcie Słońca wszystko się spełnia i to jest bardzo dobry pomysł, bo karta Słońca mówi o dobrych wieściach, o dobrych pomysłach bardzo często, o sile kreatywności, o sile twórczości, o sile dobra, tak? O tym, że wszystko jest możliwe, że absolutnie nic, nie ma takiej rzeczy, której, która by się miała nie zdarzyć, tak? Do wszystkiego można jakoś podejść, wszystko, wszystko potrafimy, tak? Wszystko jest możliwe. Także definitywnie i jak najbardziej wiercić studnię na Basiówce będzie można według kart. Natomiast proszę słuchać tego człowieka w karcie cesarza. On jest mądry i dobrze radzi. On będzie starał się pokonać te wszystkie strachy, wątpliwości i to mu się według kart uda. I w karcie Słońca, tak jak powiedziałam, wszystkie życzenia się spełnią. Tak jak jest teraz, być nie może. Pokonać wątpliwości, słuchać cesarza. I karta Słońca, najpiękniejsza z kart. We, no, Według rozkładu będzie. Także no wiercić, wiercić studnię na Basiówce warto. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze pan, e, pani Aleksandrze, panu Andrzejowi, tutaj temu cesarzowi również. Życzę wszystkiego, wszystkiego co najpiękniejsze. Do usłyszenia, do zobaczenia.